Witajcie, zapraszamy Was do projektu Niewidzialne Twarze Leszna.
Mam na imię Kasia, od prawie czterdziestu lat mieszkam w Lesznie, na Starym Mieście.
Zofia Skrzypczak-Czekajło, mieszkaniec centrum Leszna.
Nazywam się Beata Grzegorzewska i od ponad dziesięciu lat jestem mieszkanką Leszna.
Chciałam wziąć udział w tym projekcie, ponieważ bardzo chciałam, aby zapisać dzieje historii Leszna, osób mieszkających na Starym Mieście dla potomności, dla mojej córki, która kiedyś dorośnie. Leszno zapewne się zmieni, niektóre kamienice podupadną, pewnych miejsc już nie będzie. Takim namacalnym przykładem zapisu dawnych dziejów historii może być nasza jabłonka ogrodowa, która ma, tak jak tutaj z tatą próbowaliśmy wyliczyć, między osiemdziesiąt, może nawet sto lat. Rodzi pyszne jabłka, co roku robimy z nich przeróżne przetwory, które, nazwijmy to, tak jak teraz, nie wiem, córka je naleśniki, czy, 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 czy pieczemy szarlotki, czy, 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 czy robimy jakieś dodatki, dżemy, musy jabłkowe, soki. To są wszystko produkty, które ona rodzi i za każdym razem wspominamy, że jest to jabłoń posadzona najprawdopodobniej przez pradziadków.
Uważam, że Leszno jest bardzo miłym, przyjaznym, rodzinnym miastem. Sądzę, że e, jesteśmy w stanie wydobyć z niego mnóstwo historii. Niewidzialne Twarze Leszna jest, e, jest projektem, który e, ma przekazać historię jeszcze nigdzie nie zapisaną, jeszcze nigdzie nie uwiecznioną.
Wielopokoleniowo rodzina opowiada jakby już o Lesznie. Jesteśmy z Lesznem związani od lat. Historia w naszym domu była zawsze. Jestem po Akademii Sztuk Pięknych, gdzie projektuję nowe, nowe formy, aczkolwiek mam też taką świadomość, że mogę czerpać właśnie historię z najbliższego otoczenia. Niesamowite jest to, jak bardzo przeszłość wpływa na przyszłość. Myślę, że właśnie w tym projekcie bardzo fajnie możemy tą przeszłością żyć bardziej świadomie. Możemy jakby jeszcze bardziej docenić centrum, znając jego historię, znając historię może rodzin, może miejsc, może e, fabryk. To jest dobry moment, żeby e, zatrzymać historię sprzed e, kilkunastu, kilkudziesięciu lat, gdzie e, Przodkowie nasi mogą opowiedzieć o historiach naszych rodzin, o historii Leszna i na bazie tego jesteśmy w stanie stworzyć swoją tożsamość. Przez to, że zamieszkuję centrum, mam kontakt z różnymi ludźmi, co za czym idzie różnymi opowieściami. Widzę, jak bardzo to jest istotna taka świadomość, taka przynależność do miejsca, do, do, do historii.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców Leszna do tego, aby podzielili się swoimi historiami. Chcemy pokazać te twarze, które tak naprawdę nigdy nie ujrzały światła dziennego, nie zostały zapisane na kartach książek biograficznych, ale wierzymy, że właśnie ci mieszkańcy tworzyli historię tego miasta. Zapraszamy serdecznie do zgłaszania się do projektu, do dzielenia się swoją historią, swoimi opowieściami, a także może do ciekawych opowieści na temat przedmiotów, które macie Państwo we własnych domach.